To, o czym słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, działo się około 450 lat przed narodzeniem Chrystusa, kiedy Żydzi, wróciwszy z wygnania, starali się na nowo zorganizować swoje życie i religijne, i społeczne. Starali się na nowo odbudować pod względem duchowym i materialnym to, co zostało zniszczone. I rzeczywiście zajmowali się odbudowywaniem zrujnowanych murów miasta, ale przy tej okazji poprosili, aby w tym czasie czytane było Prawo Boże, Słowo Boże, Słowo Boże, a w nim zawarte odwieczne prawo Boga. Dlaczego tak czynili? Czynili to dlatego, że wiedzieli, że przyszłość, zarówno ich osobista przyszłość, rodzinna, jak i społeczna, narodowa, powinna być oparta na jakimś trwałym fundamencie. Mieli świadomość, że żeby coś odbudować, trzeba użyć dobrych, solidnych materiałów. I dlatego słyszeliśmy o tym słuchaniu Bożego Słowa z wielkim szacunkiem, na stojąco, o tej wielkiej akceptacji tego Bożego Słowa i zawartego w nim Bożego prawa poprzez to głośne wołanie Amen, amen. Tak niech się stanie, tak jest. I potem te oddawane pokłony i padanie przed Panem na kolana twarzą do ziemi. Żydzi mieli w świadomości, że bez Boga i bez Bożego prawa nie są w stanie zbudować na nowo swojego życia, i tego duchowego, i tego materialnego. To Słowo Boże i zawarte w nim prawo było Żydom wyjaśniane, przekładane na język codzienności. I oni wiedzieli, że słuchanie Słowa Bożego i zawartego w nim prawa niesie za sobą konsekwencje w postaci dobrego życia, dobrych relacji z Bogiem i z drugim człowiekiem. I słyszymy dalej w tym czytaniu to przekładanie tego Bożego Słowa i prawa na konkretny czyn.
Idźcie, spożywajcie potrawy świąteczne, radujcie, cieszcie się, pijcie słodkie napoje, ale pamiętajcie też o tych, którzy może tego nie mają. Poślijcie też porcję temu, który nic gotowego nie ma, albowiem poświęcony jest ten dzień Bogu naszemu. Oddawanie czci Bogu jest jednocześnie zauważeniem drugiego człowieka. Prowadzi do radości. Nie bądźcie przygnębieni, gdyż radość w Panu jest waszą ostoją. Zobaczcie, jakie konsekwencje niesie za sobą uważne słuchanie Słowa Bożego i zawartego w nim prawa i życie tym Słowem. Ale żeby tym Słowem żyć i przestrzegać tego prawa, trzeba je najpierw poznać. Czy my rzeczywiście znamy prawo Boże i to prawo Boże przekłada się na nasze codzienne myślenie, czyny, na nasze konkretne wybory, na naszą relację z drugim człowiekiem? Chrystus przypomina nam o tym Bożym Słowie w dzisiejszej Ewangelii. Przypomina, że On jest tym Słowem, które stało się ciałem i zamieszkało między nami. Duch Pański spoczywa na mnie, bo posłał mnie i namaścił, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie. To jest właśnie konkretne działanie Słowa Bożego w życiu konkretnego człowieka i konkretnej społeczności ludzkiej. My często zastanawiamy się, dlaczego tak, a nie inaczej się dzieje. Dlaczego czasami czujemy się przygnębieni, odrzuceni. Dlaczego tyle cierpienia, tyle trwogi w naszym życiu? Bo może nie do końca zrozumieliśmy, na czym to prawo Boże polega. Ono jest często trudne i skomplikowane i często niezgodne ze standardami współczesnego życia, czy w ogóle życia ludzkiego, bo trzeba miłować bliźniego swego jak siebie samego. Trzeba mieć <clears throat> w miłości nawet <clears throat> swoich nieprzyjaciół. Trzeba okazywać miłosierdzie drugiemu człowiekowi. To są wymogi, które stawia przed nami Słowo Boże i zawarte w nim Boże prawo.
Naród wybrany chciał swoją tożsamość, osobowość, swoje relacje w tym organizmie budować na Bożym Słowie, na Bożym prawie. A my na czym budujemy nasze życie osobiste? Na czym budujemy nasze życie rodzinne? Nasze życie jako wspólnoty Kościoła, nasze życie jako wspólnoty narodowej? Na jakim słowie? Kogo słucham, komu wierzę, za kim podążam? Które słowa przyjmuję jako drogowskazy w moim życiu? Czy na pewno tymi drogowskazami i wzorami do kształtowania mojego życia, mojego organizmu, tej społeczności, w której żyję, są słowa Boga i zawarte w nich Boże prawo, czy też zupełnie inne słowa? Czy buduję rzeczywiście na skale, jaką jest Pan Bóg, czy buduję na piasku, na materiale nietrwałym? To tylko ode mnie zależy, czy będę tak jak naród wybrany słuchał w czasie budowania mojego życia Słowa Bożego i zawartego w nim Bożego prawa, czy też będę słuchał wszystkich innych, którzy do mnie przemawiają, których słowa do mnie docierają i będę budował na ich słowach i pozostanę przygnębiony, nieszczęśliwy, mało radosny. Wiemy z dzisiejszej lektury Słowa Bożego, że ci wszyscy, którzy zaufali Panu, nigdy się nie zawiedli, nigdy nie byli przygnębieni, gdyż radość w Panu była ich ostoją. Wyznajmy naszą wiarę.